Czym jest hortiterapia praktykowana przez seniorów w miejscowości Brzuze?
Rozpoczynamy kolejne spotkanie w ramach projektu Hortiterapia Seniorów Ziemi Dobrzyńskiej. Ogrody już usypiają, ale my nie możemy zasypiać, musimy dalej pracować. Gminę Brzuze zamieszkuje około pięć tysięcy pięćset osób, z tego dwadzieścia pięć procent to ludzie w wieku starszym, powyżej sześćdziesięciu lat. Stowarzyszenie Dobrzyniacy wystąpiło z propozycją, z inicjatywą zrealizowania projektu pod nazwą Hortiterapia Seniorów Ziemi Dobrzyńskiej. Jest to projekt, który właśnie ma skupiać mieszkańców.
Napisałam projekt z, z hortyterapii. I hortus to znaczy ogród. I chciałam zaangażować wszystkich seniorów naszego terenu w hortyterapię, czyli pracę w ogrodzie, pracę z roślinami, żeby cieszyli się barwami, zapominali o stresie, byli w zgodzie z naturą, a to jest bardzo ważne. To można powiedzieć, że leczy i duszę, i ciało. Prowadzone były szkolenia z zakresu zaprojektowania ogrodu, uprawy roślin.
Wzięłam udział w projekcie dlatego, żeby się czegoś nauczyć, bo na naukę nie jest nigdy za późno. Wielkie wrażenie wywarła na mnie wycieczka do Warszawy na wystawę Zieleń to życie. Zwiedzaliśmy, nabyliśmy wiele roślinek. Sam fakt wyjazdu nam dużo dał, bo tam przecież jedenaście krajów wystawiało.
Nasz projekt kończy się teraz jesienią i chcemy rozdać beneficjentom zakupione drzewka ze szkółki. Każdy otrzyma po dziesięć drzewek owocowych i ozdobnych.
Jest porzeczka czarna, porzeczka czerwona krzaczasta i porzeczka czarna i czerwona szczepione. Poza tym są trzy maliny odmiany polana i dwie róże wielkokwiatowe, czerwona i pomarańczowa. Proszę Państwa, jeśli chodzi o sadzenie, no czym prędzej do ziemi pójdą, tym jest lepiej. Jeśli ktoś nie, nie zdąży dzisiaj, można to przytrzymać, ale korzenie muszą być zabezpieczone w ten sposób, że trzeba wykopać dołek, przykryć korzenie i mogą stać dwa trzy dni. Jeśli sadzimy teraz na jesieni, najlepiej zrobić kopczyk który zabezpieczy przed przemarznięciem korzenia.
Bardzo, bardzo dużo żeśmy zyskali, bo, bo dużo o kwiatach żeśmy się dowiedzieli, jakie sadzić krzewy, gdzie sadzić wyższe, gdzie niższe. Ogród dla nas to jest coś wspaniałego, ponieważ my od rana to już praktycznie to ja zrobię w domu to, co mam zrobić jako gospodyni, a i resztę dnia to już spędzam tu na działce razem z mężem, bo mąż to zaraz rano już odchodzi na działkę i to tak właściwie pracujemy cały dzień.
Gdy przekazałam gospodarstwo córce i przeszłam na emeryturę, więc sobie zostawiłam swoją starość, czyli dziesięć arów ziemi, żeby na tej ziemi posadzić wszystko to, przy czym będę mogła pracować, co będzie mi dawało zajęcie, zadowolenie. Mam y, posadzone drzewa kwitnące, bo bardzo, bardzo lubię kwiaty. Mnie leczą kolory. Moja terapia to kolory. A przede wszystkim ćwiczę swój, swoją głowę, bo <clears throat> wciąż projektuję. To trzeba wyrzucić, tu trzeba dosadzić, tu trzeba przesadzić. I to jest właśnie moja terapia.
Projekt jest jednorazowy, ale efekty będą widoczne przez wiele lat. Będziemy się cieszyć naszym ogrodem nie tylko w tym roku, ale w latach przyszłych.